Tybald, hrabia Szampanii, był wasalem króla francuskiego. Wasalem wiernym, ale nie zawsze. Wchodził też w spór, czasami bardzo ostry, i miał w tym sporze swoich sojuszników, którzy czasami się na niego obrażali, bo nagle zmieniał front Tybald, hrabia Szampanii, i powracał do swojego króla. I wtedy ci jego przyjaciele na przykład nie chcieli mu dać córki za żonę. I wtedy on pisał o tej córce, że dają ją jakiemuś wywłoce z innej ziemi. No, to są mocne piosenki.
Patrz, Robercie, na pierona, obrzydliwa to persona, córkę daje za barona, z jakich nie tutejszych ziem. Ma zaś gładkie liczko ona, iż mógłbyś się przejrzeć w niem. Patrzaj, jak ten dureń bzdurzy, patrzaj na ten pyszczek szczurzy, ona cudna na kształt róży, oni chcą ją zabrać stąd i się będzie głupiec duży, co da sobie sprzątnąć ją.
A niesławę postradacie, jak ją uprowadzić dacie, nigdy jej nie odzyskacie, o miłości pozbądź dum, nie nadgrodzi wam w tej stracie ani pieniądz, ani grunt. Serce wam ożałobieje, jak pojmiecie, co się dzieje, pożegnajcie już nadzieję, aby w jej ramionach lec, bo kto w skarbu sąsiedztwie jest, winien go pod ręką mieć.